Co nas tutaj dzisiaj zgromadziło i skąd to się wszystko wzięło? Przede wszystkim tutaj trzeba sięgnąć do odległej historii, kiedy na tych terenach mieszkało przede wszystkim mieszkały plemiona słowiańskie. Jak w owym czasie, zresztą i teraz, ludzie obserwując przyrodę, dostrzegali wiele niezrozumiałych rzeczy. To ich intrygowało. Zastanawiali się, skąd to się bierze, co można zrobić, żeby jednak temu wszystkiemu dać jakiś sposób, żeby to przynajmniej uporządkować. Plemiona słowiańskie, germańskie, celtyckie podobno miały religię. Była to oparta religia na przede wszystkim kultywowaniu przyrody, bo ona decydowała o losie ludzi, bo w owym czasie przecież wszyscy prawie że zajmowali się uprawą ziemi, która dawała na co dzień przetrwanie i osady, które i tutaj można wspomnieć o Grodzisku w Porytym, więc to też są bardzo odległe czasy. Może wtedy też podobne obrzędy wykonywali mieszkańcy tego grodziska. Ale przede wszystkim trzeba tutaj powiedzieć, że Słowianie bardzo, jeśli chodzi o swoją religię, to opierali się przede wszystkim na przyrodzie, na naturze i próbowali w jakiś sposób sobie uporządkować życie według kalendarza przyrody.
To idź tu. Ale
Bo na początku nie było normalnego kalendarza, tak jak my mamy teraz, tylko to był kalendarz przyrodniczy, rolniczy, czyli trzeba było wzorować się na czterech porach roku. I to było uzależnienie życia, codziennego życia. Ponadto, oprócz tego, że zajmowali się rolnictwem, to również głównym zajęciem też było myślistwo. A więc zdobywanie pożywienia przez właśnie polowanie. Skóry czy kości były często używane jako amulety. No bo przecież Słowianie wierzyli w wielu bogów. Uważali, że wszystko wokół nich to jest od czegoś uzależnione. A więc Bóg Słońce, który decyduje o płodności, o tym, czy będzie urodzaj, czy nie. Ponadto ogień, który był potrzebny na co dzień.
Ale również budził taką grozę, no bo przecież mogły być pożary, wyładowanie atmosferyczne. Tego ludzie nie potrafili zrozumieć i jeszcze nie mieli na to wpływu. My też nie mamy na to wpływu. Następnym takim żywiołem to była woda. Woda niezbędna do życia na co dzień, ale również budziła strach, no bo przecież grad, deszcz ulewny, który powodował zalewanie czy powodzie. Więc tutaj następną sprawą to było też to, że to wszystko, co otaczało i budziło czasami ten lęk, prowadziło do tego, że tworzyła się jakaś religia, jakaś mistyczność. Trzeba było coś zrobić, żeby zaradzić, żeby nie było tego takiego zagrożenia. Dlatego były różnego typu obrzędy, które miały na celu załagodzić pewne takie symptomy, kiedy Bóg by się, nie daj Boże, jak to mówimy, pogniewał na nas i zesłał nam pioruny albo tam coś jeszcze bardzo nieprzychylnego. Takie wtedy były właśnie niezrozumiałe czasy. Dlatego tutaj dzisiaj spotykamy się niby na wieczorze Kupały, czyli uważano, że to był taki Bóg, który odpowiadał za miłość, za płodność i wtedy właśnie spotykano się, wszyscy z osady przychodzili nad wodę. W domach wygaszano ogniska te domowe, a wszyscy starali się przyjść w to miejsce, żeby w jakiś sposób w tym dniu właśnie przesilenia letniego, tak jak my dzisiaj się spotykaliśmy wszyscy, żeby w tym dniu ubłagać te bóstwa o przychylność. Tak jakby człowiek wtedy mógł wpłynąć na to, co się będzie działo. A więc te żywioły, które często towarzyszyły Słowianom, w ten sposób starano się w jakiś sposób ze sobą połączyć, bo ten najkrótszy w sumie wieczór, noc, to zwycięstwo słońca, ale również połączenie z ogniem, czyli zapalonym ogniskiem, z następnym żywiołem i z księżycem. A więc od tego momentu, tego przesilenia letniego, następne dni będą już powolutku krótsze, a noce będą się wydłużały.
Na polanie tańczą cienie, w kręgu Serca drżą, wianki splatam w nocnej ciszy, kwiat paproci znaleźć chcą. Chodź za rękę, las nas wzywa, gdzie Peruna błyska cień, miłość wróży, woda, ziemia, noc Kupały żywy sen. Gdzie w ciemności płoną iskry, śpiewem niebo budzi dzień. Tylko sprawiedliwi widzą kwiat, co spełni każdy sen. Chodź za rękę, las nas wzywa, gdzie Peruna błyska cień, miłość wróży, woda, ziemia, noc Kupały żywy sen. Rzucam wodę wianek z ziół, niech popłynie z cichym prądem. Może ktoś wyłowi go, może znajdę miłość mą.
Dobra, już.
Chodź za rękę, noc nas wzywa, gdzie Peruna błyska cień, miłość wróży, woda, ziemia, noc Kupały żywy sen. Noc Kupały żywy sen. Wianku, mój wianku, z wiślanej fali, pleciony w tęsknocie, co serce pali, nieś moje słowa tam, gdzie on czeka, na brzegu stoi, patrzę z daleka, z ziół i z marzenia. Plotłam ci wianek, aby nam przyniósł wspólny poranek. Czy go odnajdziesz w ciszy tej
Może już się zepsuł.
Dawaj.
nocy, czy zginie w nurcie bez mej pomocy?
Ale to już chyba nie działa.
Płyń, wianku, płyń przez Słowian wodę, nieś moją pieśń, miłosną przygodę. Jeśli mój chłopak serce mi da, z nim tu powrócę wianku za dnia. Płyń przez jeziora, płyń Przez doliny niech cię prowadzą skrzydła motyli, a jeśli trafisz w dłonie wybrane, niech się połączą dusze kochane. Płyń, wianku, płyń przez słowian wodę, nieś moją pieśń miłosną przygodę. Jeśli mój chłopak serce mi da, z nim tu powrócę w wianku za dnia. Płyń, wianku, płyń przez słowian wodę, nieś moją pieśń miłosną przygodę. Jeśli mój chłopak serce mi da, z nim tu powrócę w wianku za dnia.
Kąpały się w noc kupały, wiły, brały chłopców tanie, to szalały. Każdy człowiek w tańcu był im miły. Brały chłopców tanie, to szalały i czarami swymi ich mamiły.
Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do nieba. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do piekła. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do nieba. Jak tu z nami zatańczycie jak trzeba, to weźmiemy was w tym tańcu do piekła.
Myśliweczka bardzo czarnego, bardzo czarnego,
bardzo czarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, ale go zjadła, ale go zjadła, ale go zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom?
Porytem.
Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Pewnego. Nie śpiewaj, bo wystraszysz psa.
Dobrze, że jechankę zamknąłem.
Wolniej.
O ja, ale ja już piorkę. Prawić by się pamiętało. Wszystkie rybki mają pipki, ciurara, ciurara.
Andrzej,
A w tarasie człowiek w pasie, ciurara, ciurara.
Tylko coś.
Ciurara, ciurara. Nie zawracaj kontrabary, ciurara, ciurara. Wianeczek z rozmarynem.
Cztery. Dobra. Dobra. Puść mnie tutaj. Puść mnie.
Kiedy mama zakazała,
Tam dalej może. Cześć.